Wojtku, powiedz mi, czy wyrażasz zgodę, abyśmy mogli wykorzystać to nagranie, czyli Twój wizerunek i opinię w naszych mediach i w mediach społecznościowych?
Owszem, tak.
Dziękuję. Powiedz mi, jak trafiłeś do Roberta?
Do Roberta to ja trafiłem do niego i chyba ze 4 lata temu. Przez przypadek na Facebooku. I się tym zainteresowałem, chociaż ja się interesowałem tym znacznie wcześniej, bo od 17 roku. Tylko że pracowałem na innych platformach.
A powiedz mi w ogóle, dlaczego zainteresowałeś się tradingiem akurat?
Bo mam dużo czasu. Śmieszne może, ale tak jest, no bo jestem na emeryturze.
Mhm. Czyli tu chęć jakby wypełnienia czasu i też, nie wiem, jakieś dodatkowe dochody, to miałeś na myśli?
Też właśnie jedno i drugie.
Powiedz mi, dlaczego tak naprawdę zdecydowałeś się dołączyć do mentoringu Roberta?
Dlaczego? Dlatego, że to jest jedyny facet, którego do tej pory, jak to się mówi, <clears throat> spotkałem, który potrafi wytłumaczyć w prosty sposób. O tak bym to powiedział. W prosty sposób. Przekaz jego jest tak czysty, tak <clears throat> bym powiedział doskonały, że wiele rzeczy można zrozumieć, wiele rzeczy można po prostu przerobić sobie samemu, ale doskonale jest przekazane, o tak bym powiedział.
A jakie miałeś obawy, zanim dołączyłeś do mentoringu?
Żadnego. Nie miałem obaw żadnych, dlatego że to w pewnym sensie chciałem się nauczyć, chciałem się jak to się mówi, doszkolić, no i jednocześnie pracować na tak zwanych pozytywnej fali, no, żeby coś z tego mieć.
Mhm. I powiedz mi, jak wyglądały Twoje początki tutaj, kiedy zacząłeś się uczyć?
Początki to ja miałem w 17 roku. Robiłem to sam, jako amator, bez niczyjej pomocy. Uczyłem się po prostu na platformach, chyba 4 czy 5 platform obróciłem, zanim wszedłem do Roberta.
A jak wyglądały tutaj Twoje początki?
Tutaj to bardzo łatwo mi poszło. Bardzo łatwo gdzieś tam, dlatego mówię, że Robert przekazuje tematy w bardzo prosty sposób i przekazuje ten temat tak jakoś, no, jak w przedszkolu bym to określił, no. W szkole, w przedszkolu. Także można to, tym bardziej, że ja mam to na komputerze, na laptopie jego szkolenie. Jak czegoś nie rozumiem albo czegoś nie pamiętam, to wracam do tych szkoleń i sobie powtarzam na tej zasadzie.
Okej. A kiedy pojawiły się u Ciebie pierwsze efekty?
Moje efekty, jak pracowałem na tej poprzedniej platformie z Robertem, no to już miałem, to chodziłem już do banku, tak bym powiedział.
Okej. A powiedz mi, czy były takie momenty, jakie to były takie największe momenty aha podczas mentoringu?
To znaczy takie momenty, ale w sensie zyskownym, czy...
Takie wiesz, że nagle coś, że tak powiem, zaiskrzyło i zmieniło twoje podejście i sposób myślenia.
Tak? Tak jest. Takie światełka miałem paręnaście razy.
Opowiedz coś o tych światełkach.
No, jeżeli widzisz na platformie pozytywne wyniki, zyski, że tak powiem, no to wiadomo, światełko ci się zapala. Kontrolujesz to jeszcze raz, czy dobrze zrobiłeś. Skoro wyszło ci, to co dobrze zrobiłeś, a co zrobiłeś źle. Bo jeżeli ja robię coś źle, to mówię, że ja wracam do szkoleń i wracam do tego, zostawiam, na 2-3 dni zostawiam, nic nie robię, bo muszę to, jak to się mówi, po swojemu przeanalizować. I wracam z powrotem, aha, tu zrobiłem błąd, to zrobiłem niepotrzebnie, tu za bardzo wyskoczyłem, tu znowu za dużo, jak to się mówi, zrobiłem za wysokie saldo i tak dalej, i tak dalej. No to są szczegóły, które by trzeba było pokazać, bo to tak opowiedzieć to jest trudno. <laughs>
A jakie konkretne rzeczy z mentoringu były dla Ciebie najcenniejsze?
Takie rzeczy, to znaczy się to, co Robert mi pokazał w tym ostatnim, znaczy w tym szkoleniu, które było prawie 2 lata, może trochę więcej. No i to, co mam na laptopie, już nie będę się powtarzał. Po prostu to, że można przeanalizować swoje błędy za pomocą szkoleń Roberta. No nie wiem, jak to tak prosto powiedzieć. Jeżeli, mówię, jeszcze raz powtarzam, jeżeli robię jakiś błąd, robię coś nie tak, zostawiam to, wracam z tym do tego z powrotem i szukam, gdzie zrobiłem błąd. Nie odpuszczam, ale szukam, gdzie zrobiłem błąd.
Mhm. Czyli masz możliwość powrotu do tych materiałów, żeby sobie te rzeczy przeanalizować.
Tak jest. Tak jest, tak. Dlatego Roberta prosiłem, żeby mi tam zostawił to szkolenie na laptopie, żebym mógł sobie po prostu powtarzać, no jak uczeń w szkole, powtarzać temat.
Chciałbyś jeszcze coś poruszyć, o czym nie rozmawialiśmy, bądź coś Ci się przypomniało i chciałbyś o tym powiedzieć?
No nie wiem, co tutaj można powiedzieć. No, ja osobom, które po prostu chcą spróbować na giełdzie, to jedynie to, że trzeba mieć do tego jakiś taki lekki dystans, trzeba to polubić, trzeba to robić kroczkami, małymi kropelkami, stopniowo. Jeżeli coś nie wyjdzie, nie załamuj się, ale próbuj jeszcze raz.
Dziękuję, to było ostatnie pytanie.